Dużo daje i dużo odbiera.
Pamiętajcie o tym. Słowa pani Urlik. Doceniajcie każdy dzień. A każdą porażkę macie przekuwać w sukces. Mówię wam to ja! Tomasz Jubas-Nawrotkiewicz. Na wprost Isny! Alpy! Ale my tam nie jedziemy. My jedziemy w bardzo fajne miejsce. Park Algau. Wieziemy shit.
Nie wie nikt, co się może
Wieziemy koncernową Coca-Colę, ale trudno.
Nie wie nikt, co się jeszcze zdarzy. Gdy ból skrzywi bladą twarz, to i tak zostaniemy z tym sami. Ja nie mówię, że to ma sens. Ja nie twierdzę też, że to na nic. Tylko życie tak trudne jest, to trzeba siły, by sobie z nim radzić.
Uhu!
O, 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 ja nie mówię, że to ma sens. Ja nie twierdzę, że to coś zmienia. Tylko życie tak kruche jest. Dużo daje i dużo odbiera.
Hi, my name is Jim Rickards. I'm a former advisor to the Pentagon, the White House, Congress, the C I A, and the Department of Defense.
Ja tu śpam, nie słuchajcie śpamu. Śpam na YouTubie.
I'm also an attorney, investment banker, and author of seven books on currencies and international economics.
Może kiedyś wykupię YouTube Premium. W końcu dużo YouTube'owi zawdzięczam.
On places like Fox, C N N.
Piszą mój manifest i nawet o tym nie wiedzą. I bez kolejki! Herzlich willkommen! Abladen!
Ja, aber nicht, aber nicht mit der Geschwindigkeit, ja?
Ja, eine Palette.
In Zukunft wird hier Schritt gefahren und nicht mit dem Tempo.
Entschuldigung, nicht verstehen.
Ja, kann ich mir vorstellen, dass du nichts verstehst.
Nicht verstehen. Äh, maybe English. Okay? Ah, slowly. Ah, okay. Kein Problem. Kein Problem, yeah? Äh, zwei äh, Automatik.
Ja, ja. Wo, wo fährst du hin?
Äh, bitte klingen. Zwei äh, Schlaban. Ja, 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 you know, you know.
Hier vorne? Okay.
Okay, yes. Super. Danke. <laughs> Uhu.
Ty, Niemcu, sympatyczny dżentelmenie, w wieku starszym niż mój tato. Posłuchaj, jadę szybko, bo nadrabiam błędy Niemców spowodowane oponami na magazynie. Mówiłem durniom, nie układajcie tak opon, bo będą mnie sprawdzać w punkcie kontroli. Ale nie, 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 ja się tam chuja znam. No. Tak się chuja znam, że ja tu nie pasuję, bo ja ich intelektem przerastam trzy razy. Bez kitu. Ach, szajse. No i co, i miał otworzyć szlaban i nie otworzył. No <laughs> kurwa. A, to już nawet się nie ma co denerwować. Ja sobie wyjdę, zadzwonię Klingenem. <laughs> Szyderą, bezczelnością można zdziałać cuda. Jeśli wierzysz, jeśli wiara czyni cuda, musisz wierzyć, że się uda. Otwierać, kurwa, bo ja nie mam czasu. No dobra, pięć minut, nie będę was katował bardziej. Nara.